I teraz słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szefowa, można mi tam ukroić jakąś pizzę?
Jak ukroić?
No taką dużą najlepiej.
No, no można.
To ja bardzo chętnie bym chciał taką pizzę pokrojoną w 8 kawałkach, największą na świecie salami.
Mhm. Salami, tak?
Tak, może być nawet z byka to mięso.
Albo dwie nawet.
Dwie chcemy już jednak.
Dwie te największe, tak?
Tak, nie ma, najmniejsze, nie największe na świecie.
Największe na świecie dwie.
Tak, żeby, a to jak kierowca nie będzie mógł unieść, to mój tata ma dźwig.
Mhm, to fajnie.
Fajnie, bo mój tata lubi jeździć dźwigiem.
No, to fajnie.
Dobrze, jeszcze szefowa, jak można do tego coś dobrego jeszcze. Co?
Co?
Capricciozę jeszcze taką normalną.
Kapryciorza normalną, dobra, no.
Tak, taką dobrą pychotkę.
Dobra, już coś?
Fajny ma głos, jak się nazywa?
Nie podrywaj. I kole potrzebujemy jeszcze szefowa na pewno, bo mój kolega tylko kole pije. To kolę litrową.
Dwa.
Dwa razy, 2 litry.
No.
I jeszcze szefowa najlepsza, jeszcze mamy taką prośbę, jakieś sosy do tego, czy można dociepnąć.
No, dwa będą gratis, nie? Do tych dwóch salami.
A macie, bo u was taki jest sos, taki jest czosnkowy, jest kepucz i jeszcze jest taki elegancki, taki ni to brązowy, ni to jakiś tam kremowy.
Słodko-kwaśny, słodko-pikantny, coś takiego, no.
O właśnie, coś taki miks.
O kolorze draski.
Nie, o innym kolorze, takiego mchu.
Jakiego mchu ty?
Nie, no tak mi się wydaje, że taki mógł być to kolor. Dobrze, szefowa, to my to chcemy wszystko i to do Kasprzyka tego tam, co mieszka obok Genia.
Kaszyk, aha. Dobra, wiem już.
Desyn Gen, tak, no to jakby co, to krzyczcie, czy coś tam zróbcie, rzućcie kamieniem w okno, my zejdziemy sobie po pizzę, nie?
Dobra.
To trzymaj się, cześć!
Cześć.
Kurde, ale zamówiłem jedzonko, pychotkę.
Ej, ona ładna jest?
Chyba, ale mnie zna.
Głos ma, jakby była ładna.
Amelka jest najładniejsza.
O, miłosny Szymek, hashtag, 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 hashtag.
Amelka. Kurczę. Paliłeś mi teraz wszystko na live, <laughs> znowu będę pizdą.
Wszyscy piszemy hashtag Szymek to pizda.
Ej.
Nie piszcie tego.
<laughs> Tak?
Kurczę, ej, nie piszcie tak.
Piszcie tak, piszcie tak.
Nie piszcie.
No ja tylko mam serduszko na serpenkę mam. Bo The Walking Deadach mam takie serce, nigdy.
A pamiętacie, jak Szymek się spłakał jak pizda na The Walking Deadzie?
Bo musiałem, bo to było smutne. Mam ci powiedzieć, jak ty wczoraj płakałeś po stracie skinów?
Nie płakałem.
Płakał.
Płakałeś! I to i takie szkło mu się zrobiły.
I ta kałuża tutaj to była z jego łez.
O matusce.
Ty się posikałaś jak już.